Siemano ludziska, dzisiaj będziemy wymieniać olej w Passacie B sześć. No i tutaj zakupiłem elegancki olej z Motula. Do tego filterek. No to co? Zaczynamy zabawę. Osłonę od razu chlast na bok. No i co my tu mamy? Mamy tutaj silnik najlepszy, jaki mógł w życiu zostać stworzony. jeden dziewięć. A tu mamy położony filtr. Tylko jak go odkręcić? Nie mam takiej nasadki. Ale mam pomysł. Cyk fuch. <laughs> Żabcią złapiemy. Trochę więcej. O. I... Mhm, no, odkręciłeś. O, poszło. Ale fantastycznie. O. Dobra, poluzowany. Bardzo ładnie. No to teraz przenosimy się na dół, bo trzeba zdjąć osłonę silnika, no i spuścić ten olej piękny. Hops. Mhm. Hops, hops. Hops. Dobra, i wyjeżdżamy to. Wow, ale silnik zażygany. To tak. Mamy nóżka. Hops. Strzelam, że dziewiętnastka. Hops. No i trafiłem. O kurwa, trafiłem. Ciekawe, czy teraz się tak odkręci. Mhm. O, już poszło. Ale mam na to sposób. O. Nie, nie pójdzie. O, coś puściło. Tylko co? Nie dokręcam? Kurna, ja dokręcałem. Ale dorąbałem. O. O. Teraz poszło.
I chlust. No i bardzo ładnie sobie olej spływa. O, niech się spłynie. Dobra, na dole niech sobie olej spływa, a my wyjmiemy filterek. Ops. Hops. I hops. Jeszcze tutaj mamy trochę oleju, ja to strzykawką wyciągnę, bo to trochę też tego tam jest. O. Hops. Dobra, jedni wyciągają ten olej stąd, drudzy nie. Ja wyciągnąłem setkę tą strzykawką. No i co, no no. Lecimy dalej. Dobra, bierzemy stary filterek, hops. Wypinamy. Tobie dziękujemy. Albo zostawimy na bok. O, sprawdzimy, czy jest taki sam jak ten nowy. Hops. Taki sam. Taki sam. Musi tak się ładnie wpasować. Hops. O. I się wpasował. Smyk. O. W pudełeczku jeszcze mamy karteczkę. O-ring. Ten o-ring też wymieniamy. Zaraz go tu na bok. Stary to tu nożykiem podhaczymy. Smyk. O, no dalej wyłaź. Dobra, przetniemy go. I tak na wywalenie idzie. Dziękujemy. Smyk nowiutki. Zakładamy. No i elegancko siedzi. A, no i o-ringi trzeba posmarować jeszcze olejem, żeby na sucho się nie schodziły. Hops. No, no i wkładamy. No dobra. Mamy nowiutki filterek, no to hops do dziury. No dalej. Co ci tam nie pasuje? O. Teraz sobie przypomniałem, że mam takie specjalne uchwyty do ściągania filtrów. Może któryś by pasował, ale nie. Bo to jeden łańcuszkowy, a drugi taki na tasiemkę, to nie podeszło. Ale na szczęście mamy, o, taki piękny sprzęcik. Hops. Hops. Ot. Hopla.
Dobra. Ile? dwadzieścia niutonometrów wystarczy. Wytrzemy szmatką, żeby było ładnie. O, hops. No i jest ładnie. Elegancko. Teraz. O. Teraz wkręcamy śrubeczkę. Hops. O, już nakapało na mnie oleju, fajnie. Dobra, zaraz dokręcę. O, tu też dwadzieścia niutonometrów. No. No dobra. Olej spuszczony. Wszystko ogarnięte. Koreczek na boczek. O. Wymieszamy pięknie. Hopla. I lejemy. Świeżutki olej. No i no, rozlało się jak zwykle. A masz, pij malutki. Dobra, wystarczy, żeby nie przelać. Zaraz zobaczymy. Hmm, tu się rozlało. A, tu możemy sobie wyjąć to. O, hops i przetrzeć. Dobra. Pyk. Pyk. Hopla. Osłonkę jeszcze zakładamy. Hops. O, hops. Dobra, wyjeżdżamy na dwór na równe i sprawdzimy stan u oliwy. Dobra, ile mamy? Przetrzyjmy to. Hops. Hops. O, trochę więcej niż... No jest na mini, na maksimum, ale pochodzi trochę, wszędzie się rozprowadzi olej, to będzie akurat. To teraz usuniemy jeszcze inspekcję, znaczy serwis, no i, i tyle. Dobra, teraz będziemy kasować ten komunikat serwisowy. Nie wiem, jak to się robiło. Przytrzymać to. Yy, włączało się zapłon chyba. Minuty na cztery sekundy się przytrzymywało. jeden, dwa, trzy, cztery. Dajmy mu pięć. Puszczamy wszystko. O, teraz będą te komunikaty wyskakiwać. Dobra, wyłączamy zapłon. I przy odpaleniu już nie powinno być serwisu. No nie ma. No i bardzo dobrze. Odpalamy bestyję.
Hmm, to jeszcze zatankować. No i fantastycznie, serwis skasowany, olej wymieniony, oby tak dalej. A tobie oglądający, jeśli się podobało, lajkuj, subskrybuj i udostępnij, niech to się niesie. A jeśli ci mogłem w twojej wymianie oleju tym filmikiem, no to bardzo się cieszę, fantastycznie. Do następnego, strzała!